Witajcie widzowie na kanale GejMeży. Dzisiaj gramy w indyjską jazdę ciężarówką. Dzisiaj, no, śmiertelną.
Śmiertelną indyjską jazdę ciężarówką.
Gra Gamer 3 i Gamer 1.
Mhm.
No. I jeszcze gość specjalny może dołączy, jak jej się komputer naprawi. No. A teraz właśnie pamiętajcie o subskrypcji i sobie teraz pomyślcie, jak ci Indianie muszą na te rzeczy z temu dostarczać, co tu się musi dziać. I zobaczymy, ile mi się uda, nie spadając, tak? Nie spadając.
Ja tu jakieś manewry robię trudne, bo musiałem tyłem jechać.
Bo jak spadnę, no to paczki przypadną, tak? A paczki ważniejsze niż wszystko.
Paczki ważniejsze niż życie, no to logiczne.
No dokładnie.
Oj, spadłem.
No to widzisz. To jakieś te kule, kurde. Jakieś jajka.
Ej, dobra, naprawiło się.
O, widzicie? Gamerowi ostatniemu
Tak, ja już dołączam, no. Tylko Igor mi każe na padzie grać.
Gamer 4 dołączył. Dobra, dobrze mi idzie. Ja jestem na jakimś zakręcie dzikim. No serio, współczuję tym kierowcom. Jak tak serio jest.
Mm.
O panie, żebym do dziury wjechał aż. A ja pierwszy checkpoint już mam, to jest takie easy.
No tam jest szybko pierwszy checkpoint.
Robimy pierwszy checkpoint za mną. Lecimy dalej. Jeszcze nie spadłem ani razu. Więc moje przesyłki są bardzo bezpieczne. Ja jeszcze chciałbym wam, widzowie, przypomnieć, żebyście zasubskrybowali ten kanał, no bo... O! No i spadłem. A nie, nie spadłem. Nie spadłem, S. Bo jak zasubskrybujecie, już mamy 8 subskrypcji na 15 subów, robimy daily. A na 30 specjal. Film z kamerkami. Jak to ja umarłem? Co?
No znów ten chłop to zrobił. Ja nie wiem, on jest jakimś bogaczem.
Aha, jakiś
Bo ja też zginąłem.
prankster, prankster. Co mam zrobić?
Tyt i hańba.
No masakra. A ty, Martyniuk, żyjesz?
No właśnie też umarłam.
Jaki oszust.
Dobra.
Nie wiem. Co za cwaniak. Niewychowany, nie?
Ktoś mnie blokuje.
No.
Dobra, jedziemy jeszcze raz, nie poddaję się.
Gdzie są jakieś auta?
Ale wiecie co, widzicie? Nie spadłem, tylko umarłem, nie spadłem, więc się nie liczy jako spadnięcie. Nie, nie, więc tak nawet nie myślcie.
Kurde, kurde! Ja cię fan... No nie, tu się policje biją!
I w komentarzach napiszcie jeszcze, widzowie, jakie gry mamy nagrywać, tak?
Indyjskie
Prawda?
Widzowie, bo jest taki problem, bo u mnie jadą cztery tiry naraz i jeszcze dwie indyjskie policje się biją.
<laughs> Bitwa indyjska.
No kurde! Indyjska bitwa tu jest! Indyjskie gangi się biją. No to trzeba na hamulcu. No i spadłem przez indyjską policję, bo jeździć nie umie.
O, też spadłem. No i co pierwszy?
<laughs> Indyjska policja się nie uczyła jeździć.
<laughs> Jak jeszcze tam macie, widzowie, jakichś tam znajomych dużo, o to wiecie, wyślijcie no. My się nie pogniewamy. Jak się udostępni na cały świat.
Hmm? Do Indii.
No na przykład.
Dostanie współpracę z indyjską pocztą.
Albo nie, z World of Tanks.
<laughs> World of Tanks.
No, prawie każdy youtuber ma z tym współpracę. Albo Opera GX.
O, no to jest przeglądarka fajna.
No i nie używamy jej wnerwiała.
No to nie no, to jest
To jest, więc nie będę z tego współpracy robić.
<laughs> Nie wnerwiała.
<laughs> Na przykład mogę ten.
Ej, dobra, ogarnęłam, jak się gra, ogarnęłam, jak się gra.
Na przykład mogę na przykład zrobić współpracę na przykład z piwem Żubr, no. <laughs>
Kto by nie zrobił?
No dokładnie.
Kto, jaki mądry człowiek by nie...
I cały czas spadam, cały czas spadam, to jest nie fair. Nie fair. Ale chociaż widzowie przyznajcie, że ma fajnego skina. Jak jakiś Ukrainiec ogląda moje filmy, pozdrawiam serdecznie. Ciebie, widzu. <laughs> Życzę ci miłego dnia.
No i zaraz ty... A ty jesteś dalej na drugim checkpoincie?
No? A ty?
Ej, bo u mnie się chłop wykoleił na zakręcie.
Możesz te tunele?
Nie, bo ja jestem dalej nie dojechałem do drugiego checkpointa. Ale zaraz dojadę. No już mam.
Mhm. Nie, bo ja jeszcze jestem na pierwszy, na tym takim... Ja jeszcze tych, ja teraz jestem na takich ostrych, zakrętych drogach.
Ale bym spadł prawie. Bo ziomek we mnie wjechał, ale on spadł.
To GG.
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 Chłop mi do auta wsiadł.
Kurde.
Indyjska jazda ciężarówką.
No. Jeszcze możemy też nagrać odcinki z PCD.
Jadę.
Polish Car Driving. To też jest fajne. Ja to akurat lubię. Huh. Ja się tak pocę w tej grze, serio. Cały mokry jestem. O, tu jakiś teraz dziurawy most zaraz. Zaraz będzie.
Jak ci tam idzie, Martyniuk?
No właśnie, ja jestem na początku, bo się rozbiłam przed chwilą. A dopiero, nie wiem, z 3 minuty temu ogarnęłam, jak w
Co za łeb.
Ja jest,
ogóle sobie zrespawnić tą ciężarówkę.
Aha.
ja jestem.
Ty już w to nie grałaś?
No nie, skąd, gdzie, kiedy?
My w to graliśmy na informatyce i na.
To jest typowa gra na informatykę.
No tak, informatyka jest bardzo edukacyjna dla nas.
No. Mamy bardzo fajną panią z informatyki.
Na 50 słów będzie special i będzie odcinek z informatyki.
<laughs> Serio?
Ej, to by było mocne.
No to by było bardzo mocne.
I to z kamerkami.
Ja prawie spadłam z klifu.
Z kamerkami.
No zapierdziel!
No nie.
Nie!
Ej, ja też.
Nie!
Ja już byłem na samym końcu.
Ej, a czemu wszyscy umierają w tym samym momencie?
Ja też. No bo chłop płaci robuxy za to.
No, żeby ktoś zdechnął.
Ej, to jest głupie.
Takie ciulstwo.
Oni są niewychowani i w domu niekochani.
Jedziemy, kurde.
I ja czekam chwilę, bo oni będą mi spamić w ten.
Jakieś bogate dziecko.
Potem nie będą miał przejechać.
Jakieś bogate dziecko se kurde kupuje. A my tu próbujemy zarobić pieniądze na YouTubie. I dla was, widzowie, content zrobić.
Tak, content się liczy tylko.
No dokładnie, jakie pieniądze.
Wszystko dla widzów.
No. Szukamy tego. Jak będziemy sławniejsi, szukamy typa, co tam będzie robić te. Montować filmy. Mi się nie chce.
Właśnie. A z mostu prawie spadłem.
<laughs> Prosto od serca powiedziałem, że mi się nie chce.
Dobra. Ej, widziałeś, żeby ktoś wyprzedzał ciężarówką kogoś na moście? W Indiach?
Nie.
Bo ja właśnie to zrobiłem.
A moja ciężarówka się zaklinowała jak zawsze.
No, ja nie, jak ktoś we mnie wjechał.
No właśnie we mnie też ktoś wjeżdża.
No, jakiś
No co za jełop? Wjeżdża we mnie na zakręcie, ale gdzie pomógł.
cwaniak z PKS-u.
Ja kurde pobiłam teraz swój rekord. I ktoś we mnie wjechał, nie?
Ale dobrze, że we mnie wjechał, bo mi pomógł wykręcić.
Dobra, widzowie. Ostatni raz jak spadnę, to kończę ten odcinek i druga część kiedyś indziej wleci.
Ej, te ciężarówki są nudne.
<laughs> Jak nam się. Fajne są.
Gadam ci, że to jest nudne.
Ja.
Wow!
Ja wychodzę z tego, ja szukam lepszej gry.
No.
Jak zawsze ty jęczysz na wszystkie fajne gry.
No, no, no.
Nie znasz się.
Właśnie.
Za naszych czasów tutaj to się grało. Za naszych czasów to się grało w węża na Nokia. Teraz te dzieci są takie wybredne, że nawet nie grają w ciężarówki indyjskie.
<laughs> Właśnie.
Ej, ty jesteś najmłodszy.
<laughs>
<laughs> Ale najwyższy.
Jakiś ciul blokuje drogę.
Nie, nie najwyższy.
Tak, najwyższy.
Nie.
Jest. Możemy zrobić ten.
Tak.
Właśnie.
Face reveal. Face reveal.
Na 30 subów jest spacer reveal.
Historyjki robią.
Historyjki Roblox. Dobra, robimy face reveal?
No tak, one są wzruszające. <laughs> Te historyjki są bardzo wzruszające.
I interesujące przede wszystkim.
Na przykład ten jakiś biedak bez skina, nie chcieli go przyjąć do grupy, to potem się przebił jakiegoś diabła i im konta poukradał.
I edukacyjne.
<laughs> Jakieś taką historyjkę miałem.
A nie, to ja miałem, że robimy face reveal i chłop podkładał głos dziecka, a potem było zdjęcie, że jest Ronaldo i był edit z Ronaldo.
Wiem, to jest takie debilne.
I mi się teraz wyświetliła ta gra o tym Messim.
Włóż się do rodziny Messi.
Kurde.
Tak.
<laughs> No, on mieszka...
Oskar, a ty już jesteś na trzecim checkpoincie?
Nie, jeszcze nie.
A to ja już tak. Widzisz, jak cię wyprzedziłem wszystko dzięki temu typowi. Dobra. O kurde, Oskara, tu jest fajna droga. Tu sobie możesz jechać ile chcesz, chłopie. Tu tak pod górkę se jedziesz i prosta droga jest.
Wiem, to jest potem przez tą wioskę się jedzie.
A to ty jesteś na trzecim checkpoincie już dawno, tak?
Nie, bo ja już tu kiedyś jechałem. Nie, nie, ja już kiedyś grałem. A ja już widzę trzeci checkpoint.
O kurde, co to jest za droga? Jakieś kamienie tu wystają.
Martyniu, nie chcesz zrobić face reveal?
Wace.
No bardzo chcę, bardzo.
Face face. Dobra.
Jakiś chłopak ją poderwie w komentarzach.
Ja weszłam do jakiejś gry, nie wiem jakiej.
Oskar, żeby nam potem w komentarzach nie pisali. A to ta dziewczyna to wolna jest?
To nie do mnie pytanie.
Ja pierdzielę. <laughs>
<laughs>
No.
Stwórz fanpage na TikToku.
Tak, no.
No, a komentarz potem, żeby nam zaraz kanału nie robili jakiegoś Tindera.
Ja cię. Ej, i będziecie nagrywać 100 randek jak czajnik.
Potem na
No.
Na 100 randek z Martyniukiem.
Dla naszego kolegi z klasy.
Ja. Tylko byście kasę na mnie zarabiali, nie?
No, o to chodzi.
No.
<laughs> Że kasę mieć.
Chciałem to powiedzieć.
Tak. Ja wiedziałam, to się po prostu taki, to jest taki delikatny początek.
Przecież jakbyśmy nagrywali odcinek z jakimś popularnym youtuberem, to nie po to, że chcemy go poznać, tylko kasę zarobimy, bo on jest popularny, to do nas...
No dokładnie. O to w tym chodzi.
To...
Ej, czajnik wam da propozycję.
Właśnie ja mieszkam kilka metrów.
No właśnie, powiem, przyjdę mu pod dom z telefonem, że nagrywam filmik i czy chce się przywitać z moimi widzami.
Ja mieszkam 200 metrów od czajnika, więc wiecie, widzowie.
Ja mieszkam bliżej od czajnika, Oskar.
Dacie mi... Dobra, dajcie mi 200 zł, to wam zdradzę.
No właśnie.
Zdradzę wam, gdzie mieszka.
Ja też wam mogę powiedzieć, no.
Nie ja.
Ja.
Nie.
Dobra widzowie, to ja nie będę się z nimi kłócił i powiem, że ten, ja wam powiem, gdzie on mieszka. Niedaleko mnie.
<laughs> Ale bliżej mnie.
Ale jak coś, to najdalej od Bartka.
No. Bo on mieszka w mieście, a my nie mieszkamy w mieście.
No.
No.
On mieszka w mieście bardzo patologicznym.
Dla dorosłych, dla dojrzałych dzieci.
Tak. No jak to nie, ja w to nie gram.
No kur... Nie, niewychowany.
Nie, dobra. Widzowie, kończę ten odcinek i życzę wam miłego dnia wam, widzowie, życzę.
W domu go biją mieczem. Biczem. Biczem w domu
Tyle wam życzę.
Biczem w domu dostaje.
Nara.
Miłego